Number two, Bartosz Kwolek. Číslo tři, number three, Jakub Kochanowski. Číslo čtyři, number four, Lukáš Kozub. Číslo devět, number nine, Jakub Żibrowski. Číslo třináct, number thirteen, Mateusz Masłowski. Číslo patnáct, number fifteen, Norbert Huber. And uh,
I Polacy mają pierwszą piłkę setową w meczu z Maroko, które otwiera Mistrzostwa Świata do lat dwudziestu jeden w Brnie na zagrywce Jakub Ziobrowski. Dobry serwis. Próba ko- gry kombinacyjnej ze strony zespołu z Maroka. Mateusz Masłowski przepuszcza piłkę, która wylatuje w aut i pierwsza partia dla Polaków dwadzieścia pięć do dziewięciu. dwadzieścia cztery do piętnastu na zagrywce Bartek Kwolek. Pierwsza piłka setowa w drugiej partii. Serwis z wyskoku. Mocne uderzenie, dobre przyjęcie Marokańczyków, ale jest w bloku niezawodny w tym meczu Norbert Huber. Kolejna akcja Marokańczyków zatrzymana na środku siatki, dwadzieścia pięć do piętnastu i Polacy obejmują prowadzenie dwa do zera.
Nie potrafili w sumie wyprowadzić akcji. Dużo punktów zdobyli po naszych błędach. Mm, Ciężko się tak gra, ale takie mecz trzeba zagrać.
Druga piłka meczowa w meczu spotkaniu Polska-Maroko. Polacy przyjmują. Jest bardzo skuteczny atak z numerem szóstym Szymon Jakubiszak zszedł z lewego skrzydła, uderzył piłkę po bloku Maroka. trzy do zera, łatwe spotkanie. Także Polacy bardzo dobrze rozpoczęli Mistrzostwa Świata do lat dwudziestu jeden.
To było nietypowe spotkanie, <laughs> jak na Mistrzostwa Świata. No tak, tak już na serio, no takie mecze trzeba po prostu wygrać. Z, najlepiej właśnie za trzy punkty bez straty seta i fajnie, że nikomu się nic nie stało, utrzymaliśmy koncentrację i, i dopiero teraz, dopiero nas teraz czeka poważne grania. To był taki wstęp do turnieju, tak można powiedzieć.
No tak, koncentracja koncentracją, ale łacha ciągnęliście z ławki rezerwowych, co? No nieładnie chyba.
No to tak czasami bywa, no. <laughs> Są takie <laughs> przypadki, że bywają jacyś nietypowi zawodnicy po przeciwnej stronie. Ale nie, no wiadomo, no, na takich meczach można sobie pozwolić, jednak wiadomo, już w kolejnych spotkaniach nie ma mowy o żadnych żartach i będziemy w pełni zmobilizowani.